Na targach w Lipsku widziałem też nową Skodę Yeti. Powiedzmy szczerze, jest to zupełnie nowy samochód i po raz pierwszy taki samochód pojawił się w ogóle wśród samochodów Skody. Czym się charakteryzuje Skoda Yeti? Po pierwsze, jest to auto, które będzie oferowane z napędem na dwa i na cztery koła, w zależności od modelu, który Państwo wybierzecie. Co jeszcze można powiedzieć? Będzie to auto również bardzo pojemne. Pojemność bagażnika wyniesie aż ponad tysiąc siedemset centymetrów sześciennych i będzie bardzo funkcjonalny. Co to oznacza? Fotele będzie można dowolnie regulować, wyjmować, a więc w zależności od tego, jakie będą potrzeby. Albo weźmiemy, będzie traktowane jako auto osobowe, ale nawet albo auto towarowe. Silniki, no silniki to już Skoda, wreszcie Skoda dostanie nowoczesne silniki, w tym wiele nowych. I wydaje mi się, że o jego pojemności zadecyduje cena. Dzisiaj trudno wróżyć, ale wydaje się, że te, na te sześćdziesiąt tysięcy trzeba być przygotowanym.